Cześć, znajdujemy się właśnie na twierdzy. Dzisiaj będzie się tutaj odbywał jednodniowy festiwal filmowy. Tu można zobaczyć naszą przyszłą salę do prelekcji. O, proszę, zbliżenie, piorun. No, taki mały przedsmak, mała zapowiedź naszego majowego festiwalu. Właśnie testuję kanapy i salę do prelekcji, bo to jest właśnie sala nasza do prelekcji. I w niej spędzicie najwięcej czasu.
Wszystkie elementy mozaiki nieodzowny jedna całość. Czasochłonne zajęcie, umiejętności dary Boga, wiara w przedsięwzięcia. Zniwelować wyciągnięcie, czy masz o tym pojęcie? Uwierz, a będzie spełnione ręki wyciągnięcie. Cięcie, cięcie.
No. Ja zrobię taką. To jest nasza twierdza.
No, będzie.
Tu prawdopodobnie zrobimy jakąś prelekcję. Albo jakieś inne ciekawe koncerty, jak pogoda nie dopisze.
The time is now, feeling on the rhythm and I know it's now. Three cities featuring all the crowd. Music is the weapon and the word be sign. And you know it's a road. Feel all the vibe, diggy, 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 don, don.
Tem, terem, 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 tem, tem.
North and the south creating the song. Even if we are different, we can still get along.
A to tylko automat do kawy.
Yeah, what's right, what is wrong? Yeah, groove and the rhythm, freedom gonna make you feel the vibe. I feel all the style, we're gonna take you higher. Follow your heart.